Dziewiąta Łódzka Brygada Obrony Terytorialnej uświetniła obchody 234. rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja, wystawiając kompanię honorową oraz poczet flagowy. Dowódcą uroczystości był podpułkownik Waldemar Kowalski, obecny był także dowódca garnizonu i jednocześnie dowódca 9. Łódzkiej Brygady OT. W wydarzeniu uczestniczyli przedstawiciele samorządów, władz lokalnych i państwowych. Uroczystość rozpoczęła msza święta w intencji ojczyzny pod przewodnictwem biskupa Ireneusza Pękalskiego. W asyście kompanii honorowych nastąpiło uroczyste podniesienie flagi na maszt oraz odśpiewanie hymnu państwowego. W przemówieniu wojewoda Dorota Ryl podkreśliła, że mamy silny punkt oparcia w naszej pięknej, choć również dramatycznej historii. Ten fundament jest dziś znakomitym kapitałem do budowania nowoczesnego, pełnego różnorodnych możliwości państwa, czerpiącego z doświadczeń i mądrości przodków. Polska to nasz wspólny dom. Konstytucja 3 maja z 1791 roku była drugą na świecie i pierwszą w Europie nowoczesną ustawą zasadniczą, która wprowadziła reformy wzmacniające państwo polskie i gwarantowała prawa obywatelskie. To symbol narodowej jedności, dążenia do suwerenności. Podczas uroczystości odczytano apel pamięci, oddano salwę honorową, a delegacje złożyły kwiaty pod grobem nieznanego żołnierza. Całość zakończyła defilada wszystkich pododdziałów, w tym reprezentowanych przez 9. Łódzką Brygadę Obrony Terytorialnej, która z dumą podkreśliła swoje zaangażowanie w obronę i pamięć narodową.